Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie pierwszym tocem. Pewnie się zastanawiacie, jak ja to zrobiłem. Mam swoje sposoby. Zanim do tego przejdziemy, to mamy również nową informację od EA. Otóż jak będą działały swapy w tym sezonie. Otóż będzie wyglądało to tak, że im więcej gramy, tym dostajemy większe nagrody. To jest coś typu, jak jest właśnie ten... Ja na to mówię karnet, tak mniej więcej działa karnet w innych grach, ale to się nie, no wiecie, o co chodzi. Tam, gdzie zdobywamy poziomy, tam będziemy mieli coraz więcej możliwości do zdobycia lepszych nagród. Także tutaj macie informację, że zdobywaj punkty co tydzień za zadania, WBS, momenty fut i tak dalej. Macie między innymi pokazane, co można zdobyć właśnie za te punkty. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Zobaczcie, postępy w sezonach, także generalnie to wygląda tak, że na przykład wbijacie poziom 5 i macie od razu do wyboru albo Reinę takiego, albo paczkę 5 piłkarzy 85+, więc według mnie bardzo fajna, bardzo fajna rzecz. 10 piłkarzy 85+, słynny SBC z FIFA 20. Mamy też również Caicedo, bądź 15 piłkarzy 83+, także kolejny fajny folder. Desai. 20 poziom, Desai lub jeden z trzech toców FX, czyli tych toców community po prostu. Następnie flashback Navas, co ciekawe. Okej. Lub 5 piłkarzy 85+, a za 30 poziom macie to lub też Rooney urodzinowy i jeden z 5 toców PL La Liga Ligue. Także jest co robić w tym sezonie, prawda? I jak już przejdziemy w zakładkę zadania, to mamy takie coś jak sezonowa wymiana TOC społeczności. Na przykład 8 wygranych daje 2000 punktów, 15 meczów 2000 i tak dalej, i tak dalej. Także widzicie sami, jest dosyć łatwy sposób, żeby te punkty sobie nabić. A my, moi drodzy, przejdźmy do pierwszego totsa, jakiego sobie możemy po prostu zdobyć w tej grze. Jest to Tots Wright, grający w lidze tureckiej. No jest to po prostu tots, którego się dostaje za bicie srebrnych gwiazd. Czy grindowałem specjalnie do drugiej w nocy, żeby mieć tytuł Mamy Totsa? Tak.
Chłopie, ty się zastanów. Ty okłamałeś 40 milionów Polaków.
Trzeba przyznać, że jak na kartę 74 overalla, on naprawdę wygląda bardzo dobrze. Wiadomo, ma 3 sztuczek z tego co pamiętam. Możemy zagrać, możemy spróbować. No w sumie chłopie, no czemu nie? Zaczynamy sezon TOTS. Trzeba zacząć się bawić, proszę państwa, no ewidentnie. Mamy również nagrody za Division Rivals. Nie wbiłem tych najlepszych, ponieważ niestety miałem problemy z internetem. Także wbiłem te nagrody takie najbardziej średnie, można powiedzieć, więc szkoda, ale mamy pika. Może w tym piku jakiś śmieszny inform. Uuu, Wirtz 89! To akurat bardzo dobry foder, to się może podobać. I oczywiście nagrody elitarne za sezon. Tutaj też nic szczególnego nie ma niestety, no bo nie grałem jakoś mega dużo meczów w tym sezonie, także jakieś tam paczki będą, no ale bez rewelacji niestety. No dobra, moi drodzy, także co, lecimy z pierwszym meczem. Oczywiście Liga Druga, co znaczy, że będziemy grali z ludźmi, którzy byli w lidze elitarnej, ale myślę, że pan Hai albo Hadzi, nie wiem w sumie jak to się czyta, ale tak czy inaczej pan Wright oby dał sobie radę. 3 na 4, wysoki zawodnik, dosyć zwinny, fajne magłówki, dobra siła, dobre wykończenie. Lecimy, moi drodzy, pora zacząć sezon totsowy po prostu. No dobra, mamy pierwszy meczyk, mamy tutaj herb Widzewa, więc nie wiem, czy gramy z Polakiem, się okaże. Okej, mocny składzik, Eusebio, Cruyff, damy radę.
Uhu. Jest i on. No Ederson dobrze się ustawił w tym strzale. Wydawało mi się, ten strzał był właśnie tak idealny, ale coś tutaj, no nie siadło tak jak powinno. Gdzie jesteś, Wright? Gdzie ty jesteś? A tu, dobra, widzę już. O! Na zielono. Kurde, Kimpembe, aż. Cyk, Mbappé, cyk. O, pięknie, Wright. Krótki słupek, Uuu, no i to jest właśnie, to jest to, co powinien zrobić Wright wcześniej. Jeszcze z gorszej nogi to strzelił, w sensie wiadomo, no nie będę porównywał Jorginho do Wrighta, bo nie o to chodzi, ale jednak odległość podobna, nawet bramkarz specjalnie mi się ruszył przy tym strzale. O, asysta, to jest asysta, to jest asysta. Mbappé. Ederson coś dobrze broni, nie podoba mi się to. I znowu Jorginho, i znowu Jorginho z lewej nogi. To spokojnie, 2-0 to nie jest aż tak wysoki wynik. Dużo czasu zostało. Okej, to już powoli podchodzi pod pewien paragraf, mi się wydaje, to co mój przeciwnik robi ze mną, ale 3-0 do 40 minuty. No myślę, że jeszcze jesteśmy w stanie coś zrobić w tym meczu. Aleksandro, Jezu, gdybyś ty był tak dobry w prawdziwym życiu, no Chiesa wypuszczony, leć. No i to jest akcja bramkowa. Główeczka. Jest, brawo. To jest, szczerze mówiąc, to jest chyba jedyny sposób, w jaki możemy strzelić bramkę właśnie Wrightem. Główka. No nie jest aż tak zwinny, jak powinien być. Czy ty robisz kick-off? Naprawdę robisz kick-offa, okej. I jeszcze robisz greedy. Mam... Ja p***ę, człowieku. Mam srebrnego totsa na napastniku i będziesz robił greedy. Okej. Okay. Mbappe. Nawet nie robię cieszynki. My jeszcze wrócimy w tym meczu. Ale się obrócił. <gasps> Aj, no gdyby nie fakt, że obracał się ponad 2 lata, coś z tego mogło jeszcze wyniknąć. No. I o! O! Jak powalczył. Ej, gdyby to było 4-3, to jeszcze byśmy mogli spokojnie wrócić w tym meczu. Leć, leć. Nie, tu musimy zrobić coś takiego. No akurat mi się kamera wyłączyła, no nie. Proszę państwa. Proszę państwa, right. Okej. On, szansa na gola 0,06. To jest... O kurde. Dobra, spokojnie. Nie, nie rób. O, jeszcze Ramos się wylał. Pięknie Donnarumma. Okej, przepraszam za moje nerwy, ale nie jestem fanem kick-offów. To będzie gol, źle się ruszyłem. I chłopie, właśnie ci strzeliłem srebrnym tocem power shota, a nie chce mi się komentować tego, nie chce mi się tego komentować, absolutnie.
Dobra. Hat-trick i jeszcze 5 minut. Nie zrobisz mi kick-offa po raz kolejny, ponieważ ja o tym już pamiętam. No dawaj kick-offa, dawaj, dawaj, no. Na pewno ci wyjdzie, ty k***a głąbie. <laughs> Jeszcze jedną bramkę zdążymy. O, ale by to było piękne. A, to podanie do dupy, szkoda. Ale chłopie, remis? Dla mnie ten remis jest jak wygrana. Psychicznie wygrałem z tym chłopem. 4 bramki, nie patrzcie na ilość prób, bo to nie ma znaczenia. Chłop strzelił 4 bramki. W drugiej lidze, aktualnie druga liga, to jest jak liga elitarna. Okej, moi drodzy, więc jeszcze jedna próba w Division Rivals. Mam nadzieję, że tym razem uda się może wygrać nawet. Jednak Wright pokazał, że można, jak najbardziej można strzelać ładne bramki prawie w lidze elitarnej. Spróbujmy. Co my tu mamy? Donnarumma, Van Dijk, Lucio, Ginola, Mbappé, Martial, znowu Jairzinho niestety.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Ja pierdolę, jestem debilem. Co ja miałem w głowie właśnie? Co ja zrobiłem? W lewo.
Dobrze!
Dobra. Pod kontrolą oczywiście wszystko. I teraz, ole mu naszło, tak jeszcze idealnie podskoczyła ta piłka przed tym strzałem, nie? Tak się fajnie odbiła. Okej. Right na 1-0. Pięknie. Mbappé. A, już chciałem na główeczkę. Chociaż będzie główeczka, ale fatalna główeczka, right. No, idealnie tę piłkę ci posłałem, no. Na głowę, no i co się stało? Dobrze, na szczęście animacji strzałów są... Znowu Jairzinho. Znowu pieprzony Jairzinho. Ja już to w bramce widziałem. Przepraszam, ja już to widziałem w bramce. To już była kolejna bramka powershotem rightem. Donnarumma, o Boże. Ramos, nie, wybijmy piłkę, dziękuję, okej.
Nie ma.
Zizou, jak mi zdjął. I teraz. Wow, <laughs> okej. <laughs> To był bardzo ładny strzał. Nie najgorszy, trzeba przyznać. Mamy 2-1. Nie, Jairzinho, Donnarumma broni. O. I teraz. Lewa noga. Lewa noga, prawa noga. Nie ma znaczenia. 3-1. Right, proszę państwa. Ależ on ma dzisiaj formę.
O chłopie. O Jezus Maria, nie! Ale by to było, to by było za mocne. To uważam osobiście, że to by było za mocne, to tutaj zrobił Wright, serio. No gdyby to było, gdyby to się skończyło bramką, na miejscu Van Dijk'a skończyłbym karierę. A może jednak się myliłem? Wychodzę z bramki. O, Donnarumma, ale se <laughs> wycieczkę zrobił tutaj. Dobra, no raczej wynik utrzymamy, ale no nie o to mi chodziło przy wyjściu Donnarumma. Myślałem, że jednak tę piłkę, nie wiem, wybije wślizgiem, no ale mamy wygraną. Udało się wygrać mecz w lidze, powiedzmy takiej półelitarnej. Wright strzela hat-tricka. Może i było łącznie 10 prób, ale co z tego. Ważne, że mamy wygraną, mamy bardzo udany występ naszego pierwszego toca w tej Fifie. No i w sumie to tyle, moi drodzy, więc bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się oczywiście jutro. Jutro będzie, w sumie jeszcze nie wiem co będzie, zobaczymy, czy będzie jakiś opening, czy coś. Pomyślę. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.